Proszę Państwa, poniedziałek, 5 maja, po długim weekendzie. Mam nadzieję, że Państwo wypoczęli, ale końcówka długiego weekendu to dzień dla strażaków bardzo ważny, dla tych zawodowych, dla tych ochotniczych, święto Straży Pożarnej, stąd dzisiejszy nasz gość, Mirosław Zalewski. Witam Cię, Mirku, serdecznie.
Witam Cię, Tomku, witam Państwa.
Jesteśmy na ty, jako również strażacy, to przecież jest rzecz oczywista. Rozpoczniemy od tego przede wszystkim jednostka macierzyska OSP Robuń, tak? Od tego pierwszego pułapu zaczniemy.
Robuń, tak. Od pierwszego pułapu.
Prezes zarządu powiatowego tutaj naszych struktur OSP w powiecie kołobrzeskim i od 2, 3 lat chyba, od 3 lat wiceprezes zarządu wojewódzkiego w Szczecinie, czyli tak naprawdę najważniejsza chyba strażacka postać z kategorii tych ochotniczych.
Trzech.
Lubisz to?
Są ważniejsze.
Są ważniejsze.
<laughs>
Lubisz to? Tak na marginesie? No chyba trzeba.
To trzeba, to jest styl życia.
Mhm.
To nie jest tak, że tego się nie da lubić. Jeżeli ktoś w to wchodzi i pozna, jak to wygląda od środka, to polubi, pokocha to.
Mhm. Mhm. Okej. A kiedy pierwszy raz włożyłeś mundur?
O, pierwszy raz jeszcze w latach 80. <laughs>
To zupełnie inna straż była, tak? To jeszcze w moro chyba się chodziło, tak?
Całkowicie. Znaczy ja swój pierwszy wyjściowy mundur założyłem jeszcze na pochodzie pierwszomajowym, gdzie razem z jednostką OSP Robuń uczestniczyliśmy w tych pochodach, bo to było wtedy obowiązki wszystkich formacji.
Okej. Tak, ja też ten czas <laughs> pamiętam, okej.
<laughs> Także, a pierwszy raz tak naprawdę bojowo, w sumie nawet nie pamiętam kiedy. Nie pamiętam, bo to było gdzieś, przeszło to z tego okresu tej młodzieżowej straży, tego młodzieżowego zapłonu z pożarnictwem w ten seniorski już, naturalnie.
Aha. Okej. Okej. A powiedz mi, osoba, no w wieku powiedzmy i tym młodszym, i tym starszym, jeżeli chciałaby zostać strażakiem, zakładam nie jednostka specjalistyczna, tak, typu, nie wiem, płetwonurek, czy tam jakieś inne, taki normalny, funkcjonujący właśnie na przykład w Robuniu. Jakie trzeba mieć warunki, co trzeba spełnić, czy są jakieś testy zdrowotne, na pewno jakieś badania lekarskie z pewnością, tak, bo wiem, że tam sami jesteśmy takim badaniom poddawani.
Tak, zgadza się. Z tym, że te drogi są różne, w jaki sposób można trafić do Ochotniczej Straży.
Mhm.
Pierwsza droga to jest dla dzieci i młodzieży, to są młodzieżowe drużyny pożarnicze. Tutaj nie mówimy koniecznie o Robuniu, mamy dużo drużyn młodzieżowych, bo z tego, co się orientuję, według danych za 2023 rok, bo kampania 24 jeszcze się zamyka, więc te dane nie spłynęły, mamy 250 członków młodzieżowych drużyn pożarniczych w powiecie kołobrzeskim.
Okej. Mhm. Mhm. Czyli te takie małe dzieci czasami fajnie wyglądające na zbiórkach, tak?
Tak, są dziecięce drużyny pożarnicze i młodzieżowe drużyny pożarnicze, tak?
Okej.
Mamy też no, sukces, jeżeli chodzi o tutaj na niwie zachodniopomorskiego. OSP Dygowo MDP pojechało na Mistrzostwa Polski otwarte CTF, tak?
Mhm.
W tym roku Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza z Robunia pojechała na halowe Mistrzostwa Polski.
Okej.
Mamy wyróżnionego członka Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej na szczeblu krajowym z prac plastycznych w konkursie strażackim.
Okej.
Także naprawdę mamy sukcesy.
No bo i takie są prowadzone. Okej. No to wiemy, że ten powiedzmy dolna granica wieku, no to jest te 5, 6, 7 lat, tak, jeżeli chodzi o dzieci.
Jeżeli tylko opiekun się zgodzi, to można przeprowadzić.
Zgodzi, okej, a jakaś górna granica? Bo strażakiem zostaje się chyba do końca życia, tak? To nie jest tak, że ten mundur jak się kiedyś strażacki założy, to nikt go już ochotniczego nie ściągnie, prawda?
Kiedyś ktoś mi powiedział, że strażakiem się jest, strażakiem się nie bywa.
Okej.
I to rzeczywiście zostaje. Tą prawdę życiową gdzieś tam przyjąłem sobie za też cel i do realizacji. Do 16 roku życia jest się członkiem Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Okej, no wtedy zgoda chyba opiekuna, rodziców, tak?
Tak.
Jest to nie.
Tam wszystkie rzeczy są znormalizowane, są już przygotowane, są regulamin Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, kierunek szkolenia, programy szkoleniowe zatwierdzone przez związek. To jest cała naprawdę maszyna, która pracuje na rzecz tego strażaka ochotnika młodego.
Okej.
16 rok życia ukończony, koniec przygody z Młodzieżową Drużyną Pożarniczą. Zaczyna się już ten krok w dorosłość.
Okej.
W tym momencie według ustawy można być już starać się o rozpoczęcie kursu podstawowego strażaka ochotnika. Czyli tu do tego momentu mamy badania lekarskie, tak, specjalistyczne, wydolnościowe, czy spełnia warunki zdrowotne, żeby być strażakiem ochotnikiem.
Okej.
No i oczywiście skierowanie i chęć przede wszystkim pomagania innym, bo to o tym może powiem później. Może...
I co już wtedy, będąc jeszcze osobą niepełnoletnią, można brać udział w akcjach?
Nie, broń Boże, nie można.
Jeszcze nie. Mhm.
Może rozpocząć kurs podstawowy strażaka ochotnika, bo kiedyś ochotnictwo polegało na tym, że było pospolite ruszenie, zrzucało się do samochodu, jechało, gasiło. Teraz ochotnik to jest specjalista.
Okej. No tak, dokładnie.
Jest wyszkolony w wielu dziedzinach, począwszy od ratownictwa technicznego, ratownictwa medycznego, KPP, dokładnie, płetwonurkowie, wspinaczki wysokościowe, kwalifikowana pomoc przedmedyczna.
KPP, prawda? Jeszcze wyjaśnimy to KPP, bo być może nasi słuchacze nie wiedzą. Czyli to już, proszę Państwa, taki stopień niższy przed ratownikiem, tak? To już jest, to są, pamiętam,
Tak, zdecydowanie. Ma tytuł ratownika, nie jest ratownikiem medycznym, bo żeby być ratownikiem medycznym, trzeba ukończyć studia medyczne o kierunku, natomiast ratownikiem jest, może udzielać pierwszej pomocy, prowadzić resuscytację krążeniowo-oddechową, zabezpieczać poszkodowaną osobę przy zdarzeniach i przekazywać zespołowi ratownictwa medycznego.
proszę Państwa, pamiętam, kiedy brałem udział pierwszy raz w takim kursie, później się co 3 lata chyba trzeba to powtarzać, tak, takim egzaminem, to my byśmy byli skoszarowani przez 5 dni, przez 5 dni intensywnych po prostu ćwiczeń, także to rzeczywiście tej wiedzy tam było sporo, łącznie z wyciąganiem ludzi z samochodów i tak dalej, i tak dalej, niemowlęta, ratowanie niemowląt. To już jest wiedza, tak?
Bardzo fajny ośrodek szkoleniowy właśnie powstał w Bornym Sulinowie. Dzięki współpracy z Komendą Wojewódzką Państwowej Straży Pożarnej możemy tam się recertyfikować. I tak jak mówisz, jest skoszarowanie, można przyjechać na weekend przez Komora dymna jest oczywiście podstawowym elementem zakończenia kursu, ale wrócimy jeszcze do tej drogi właśnie kursowej.
Komora dymna też pamiętam jest.
16-latek może rozpocząć kurs podstawowy, ale nie może przejść jeszcze komory dymowej, tak? Bo ona jest niestety dla osób pełnoletnich.
Okej.
Więc ma już przygotowanie, kończy 18 lat.
Jeszcze powiedzmy komora dymowa.
Takie bardzo realistyczne warunki, tak?
Tor przeszkód, tak, w zadymieniu, w ograniczonej widoczności, w pełnym wyposażeniu, tak, w aparacie, w ubraniu specjalnym, w hełmie.
Krzyk. No i w aparacie oddechowym. A przedtem jeszcze ścieżka zdrowia.
Wydolnościowa, tak, ścieżka zdrowia, drabina, bieżnia, także jest tego troszeczkę.
<laughs> Tak. Okay. Młot chyba, nie.
Więc dla zainteresowanych proszę wejść sobie nawet na YouTube'a, gdziekolwiek, tam są opisane, pokazane filmiki, w jaki sposób wygląda zaliczenie komory dymowej, przygotowanie do zaliczenia komory dymowej. I te 2 lata, myślę, że to jest ten między 16 a 18 rokiem, kiedy strażak ochotnik już może ten kurs ukończyć, jest również momentem, kiedy może stać się instruktorem w młodzieżowej drużynie pożarniczej pod okiem oczywiście osoby dorosłej, tak?
Okej.
Żeby go nie stracić, żeby go wykorzystać.
Mhm.
I następnie po przejściu badań, zakończeniu tych wszystkich testów, między innymi komory, zdaniu egzaminu dopuszczającego do zakończenia kursu, tak, do działania, zostaje strażakiem ratownikiem.
Czyli już udział w akcjach, zdarzeniach.
Podstawowym, tak. I może brać, jeżeli nie ma przeciwwskazań zdrowotnych, posiada uprawnienia, jest ubezpieczony oczywiście, tak, może działać, brać udział w akcjach.
Powiedz mi nasz potencjał tutaj powiatowy. Tak, nie będziemy o wojewódzkim rozmawiali, bo to jest jakby poza nami. 25 jednostek, co najmniej chyba 1/3 systemowa, tak? Każdego roku tych systemowych.
Więcej systemowych. Systemowych jest w tej chwili 10, 15 spoza systemowych, jeżeli dobrze pamiętam.
Strażaków?
No tu Cię zaskoczę. Prawie 600.
No to proszę Państwa, to jest siła, tak?
To jest siła.
A zdarzeń? Czyli czy zdarzenia, wyjazd
Zdarzeń według statystyk z zeszłego roku, tak nie pamiętam dokładnie cyferki, ale będzie około 700 zdarzeń obsługiwanych przez Ochotnicze Straże Pożarne.
samodzielnie, czy też to są takie we współdziałaniu z PSP? Bo czasami jest...
Często samodzielnie, jeżeli to są zdarzenia o małym kalibrze, tak? Natomiast jeżeli to są zdarzenia większe, zawsze, zawsze, to jest partnerstwo między Państwową Strażą Pożarną a Ochotniczymi Strażami Pożarnymi, zawsze tutaj we współpracy z Państwową Strażą Pożarną.
Takie, powiedz mi, najtrudniejsze z ostatniego okresu, kinowo pewnie nie tak dawno.
No właśnie tak, to jest ten najlepszy przykład takiego zdarzenia, gdzie prace ratownicze, działania ratownicze trwały praktycznie całą noc. No straty są potężne. I każdy z nas tak naprawdę te zdarzenia odbiera osobiście. Tak? Dla niektórych większym zdarzeniem będzie coś małego, ale co wywarło jakieś traumatyczne przeżycie na nim.
No, zdarzenie o charakterze wypadku drogowego, tak?
Ale na przykład mamy pożary. Dokładnie, dokładnie.
Ofiary, ranni, może i często strażacy są jako pierwsi, tak przyjeżdżają na takie zdarzenie.
Często jest tak, że strażak nawet jadąc samochodem cywilnym najeżdża na zdarzenie i zaczyna, przełącza mu się tryb ze zwykłego cywila nagle w ratownika i zaczyna działać na miejscu w momencie, kiedy przyjeżdża na służbę, przekazuje i kończy, tak?
Akcja. Proszę,
Tylko że ta pamięć zostaje o tych zdarzeniach
powiedzmy, bo wspomnieliśmy tutaj Kinowo. Kinowo, proszę Państwa, to jest gospodarstwo rolne produkujące słynnego kołobrzeskiego ogórka, tego produkowanego na solance, tak? Taki nasz tutaj kołobrzeski produkt regionalny. Mirek, a przejdźmy teraz troszeczkę do finansowania Straży Pożarnej. Ostatnio radni Rady Powiatu podjęli jednomyślnie uchwałę o kwocie 5000 zł na każdą jednostkę. Jak oceniasz taki program?
Jest to światełko w tunelu.
Okej.
Jest on potrzebny, jak najbardziej. Każde dofinansowanie dla działania jednostek ochotniczych straży pożarnych jest ważne.
Mhm.
Dosyć często jednostki piszą dużo programów,
Mhm.
między innymi marszałkowskich, tak? Czy społecznika i brakuje tego elementu do zapięcia tego całego systemu, czyli tego wkładu własnego.
On jest często 5-10%, tak?
Tak, dokładnie.
I czasami te 50% stanowi problem, tak?
I to czasami stanowi problem, a czasami jest sytuacja taka, że gminy też mają różne budżety, tak? Budżety są też planowane wcześniej.
Jasne.
I nagle się okazuje, że coś wyskakuje, fajny program, w którym można uczestniczyć.
Mhm. A jest koniec roku na przykład, tak?
Tak? I to niekoniecznie są programy, co też warto podkreślić, dotyczące stricte Straży Pożarnej, bo to są programy szkoleniowe na przykład sołtysów w ramach pierwszej pomocy.
Okej.
To są programy, które wnoszą coś dla miejscowości swojej, w której działają, rejonu.
Mhm.
Bo też trzeba podkreślić, że Ochotnicze Straże Pożarne to nie tylko pożary, to naprawdę jest wielka praca na rzecz społeczności lokalnej.
Mhm, mhm. Ja patrzę na takie, proszę Państwa, przeobrażenie Straży Pożarnej, tak z perspektywy 20 lat, gdzie tych strażnic było niewiele, gdzie jeszcze do niedawna jedna z jednostek OSP Sarbia używała starego żuka. Dzisiaj wiemy, że już <laughs> ma inny samochód, ale trzymany jeszcze nie w strażnicy.
No chciałem właśnie też o tym <laughs> powiedzieć.
Natomiast, proszę Państwa, jak się jedzie i się patrzy na nowe strażnice, to rzeczywiście, powiedzmy, wygląda to wspaniale. Niedawno oddawana strażnica w Siemyślu, tak kapitalne połączenie funkcji, Wartkowo, tak, jak dobrze kojarzę, Gościno, a Gościno to w ogóle przy obwodnicy, później w Dygowie chyba też jest.
Nie, Gościną. W Dygowie nowa strażnica przy drodze przelotowej.
Mhm.
Piotrowice wcześniej mała jednostka, która też podtrzymała tą strażnicę. Przebudowa w tej chwili Charzyna, która też szuka miejsca na nową strażnicę.
Siemyśl przecież też świetna lokalizacja i świetna.
Siemyśl też.
Mhm.
Mamy jeszcze kilka jednostek, które potrzebują tej pomocy przy budowie strażnic.
Mhm.
Ale tutaj w tej chwili wchodzi w życie ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej, która też tam niesie jakieś środki ze sobą. Być może uda się z tego też coś pozyskać na budowę nowych strażnic dla OSP przy spełnieniu odpowiednich warunków jako miejsca bezpiecznego.
Okej. Mhm.
Tak?
Jasne. Patrzę na to, to jest takie świetne połączenie, bo większość strażnic zbudowana jeszcze jest taką funkcją społeczną, tak? Przy okazji jest świetlica, jakieś miejsce spotkań, miejsce integracji, różne koła, różne stowarzyszenia na miejscu mogą się tam integrować.
Świetlica, sala jakaś do spotkań, tak.
Zresztą zawsze, no, proszę Państwa, straż była takim miejscem integracji. Chyba nie ma innej funkcji mundurowej, która posiada tak duże zaufanie społeczne. Tak, ono najczęściej oscyluje około 95-98%, jak zawsze to podkreślałem na różnych spotkaniach. Tak? Strażak jest tą osobą, która zaufanie społeczne.
Największe zaufanie społeczne, tak, i niezmiennie od wielu lat.
Mirku, powoli kończymy. Powiedz mi jeszcze, święto było wczoraj, a oficjalne miejsca świętowania Majowe Straży Pożarnej?
6 maja Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej, uroczysta zbiórka z okazji właśnie Święta Strażackiego.
Mhm. Strażaków. Awanse, nagrody, medale.
Awanse, nagrody, odznaczenia państwowe podejrzewam.
Tak jest.
Oraz druga zbiórka 17 maja, połączona z taką wystawą sprzętu z pobytem strażaków z całego powiatu.
Mhm.
To są powiatowe obchody Dnia Strażaka Ochotnika w Rymaniu tym razem.
Na stadionie?
Zapraszamy serdecznie. Tak, na stadionie msza, przemarsz, samochody, jednostki, grill, swobodna atmosfera.
Miejsce tradycyjne. Czyli warto być.
Warto, warto, jak najbardziej.
No i na końcu, czego życzyć nam, wam, strażakom?
O, powiem tak, przewrotnie, jak najmniej wyjazdów.
No to się zgadzam, tak?
Z racji tego, że każdy wyjazd to jest jakieś nieszczęście, więc unikajmy tych nieszczęść ludzkich. A jeżeli już wyjedziemy, to na pewno tylu powrotów co wyjazdów i w takim samym składzie, jakim wyjechaliśmy.
I w takim samej kondycji, tak? Bo to jest bardzo ważne.
Dokładnie.
Mirku, bardzo Ci dziękuję. Proszę Państwa, Mirosław Zalewski, przede wszystkim strażak, ochotnik OSP Rymań, prezes Powiatowej Straży Pożarnej i wiceprezes Zarządu Wojewódzkiego był dzisiejszym naszym gościem.
OSP Rob.
Mirku, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Trzymam kciuki, niech Florian Wam nam błogosławi.
Również dziękuję za zaproszenie.
Wszystkiego dobrego.